Danie na farmazon. Został nam makaron. Włożyłem go na patelachę. Podgrzałem trochę oliwy. I dopiero teraz zastanawiam się w sumie, co tam dodać. Makaron sam w sobie stał się już teraz ostry, bo dałem trochę takiej pasty curry, która leżała w moim rodzinnym domu 2 lata i nikt jej nie chciał jeść. Muszę pana przeprosić, wezmę sandwich. Zostało nam troszkę pomidorów, to może dam te pomidory, bo są trochę czarne już. Kroimy pomidory bardzo drobno.
Może weź tą łapkę, bo ona mało apetytnie wygląda. Na muchy.
Nie, nie, nie. To, że są muchy w tej kuchni, to świadczy, że wszystko jest świeże.
I teraz ja powinienem zadawać pytania, jak na przykład, tak jak w programu Pascala.
Zadawaj, zadawaj, no. Programu Pascala?
Czy to jest makaron?
Tak, to jest makaron.
Aha.
To jest makaron i dam troszkę jeszcze pomidorów do tego makaronu.
Mhm.
Grubo ciosany. Mocnych jak śliwowica łącka.
A co robisz?
No, kroję pomidory, no.
Ale ogólnie co robisz?
Czym się zajmuję w życiu? <laughs> To znaczy tak, sporządzam super danie właściwie, danie na farmazon tak zwane. Mogę dodać cebuli, ale to już chyba nie byłoby takie smaczne. No cóż. No i teraz dodałem sobie pomidorów do tego makaronu, który wcześniej podgrzał się na oliwie. Zobaczymy, co z tego będzie. Powinno być dobre. Włosi robią tak jedzenie, tylko dają mu jakieś kretyńskie nazwy. Pewnie zupełnie przypadkiem też zrobiłem jakieś włoskie danie teraz. Ale wydaje mi się, że w sumie jedno jest słabe ogniwo w tym, że Włosi używają jakichś tam włoskich rzeczy, a ja mam pastę curry z Indii, co czyni mnie w sumie lepszym od Włochów. A pomidory mam z Kaszowa. Makaron z Tesco. Patelnię z Biedronki.
Nie.
A ja nie wiem, gdzie leży Tesco.
Tesco, proszę pana, leży gdzieś koło Izraela.
To jest jeszcze w Europie, czy... A.
Nie, wiesz co, Tesco jest chyba brytyjską siecią handlową, którą... Tam się dziecko śmieje.
Co ty zrobiłeś?
Brytyjska sieć handlowa, która jest prowadzona przez Żydów. Proszę bardzo, wygląda coraz lepiej. Pomidory oddają swój cudowny kolor makaronowi. Zobaczymy, co to będzie.
Bad boys, bad boys.